Czołem. Ja jestem Bob i razem z Bartem po drugiej stronie kamery witam was na kanale To ja go tnę. Dziś na tropie Cthulhu. No właśnie, tytuł dość jasno sugeruje nam, z jaką rozgrywką będziemy mieć do czynienia. Sesje detektywistyczne, w których naszą intrygą są mity. Pytanie brzmi zatem, czy potrzebujemy na rynku kolejnego systemu osadzającego nas w świecie wykreowanym przez Lovecrafta? Czy nie wystarczy nam Zew Cthulhu, w którym również bez większego problemu możemy poprowadzić śledztwa? Cóż, pozwólcie, że poopowiadam wam trochę o trailu, czyli o tym właśnie podręczniku. Będę zamiennie stosował nazwy, czasem posiłkując się angielskim tytułem. Podręcznik wydany jest w twardej oprawie, zawierający fajne, dość spójne grafiki. Wszystkie utrzymane w takim kolorze zgniłej sepii. Yy, kiedy będziecie oglądać, będziecie wiedzieć, o co chodzi. Hmm. Zastosowano tutaj bardzo ciekawy myk, ponieważ te grafiki, pomimo tego, że są różne yy, stylistycznie, to zas- zastosowanie tego samego filtru sprawia, że cały podręcznik, który utrzymany jest w stylu takim art deco, jest dosyć spójny. Sam podręcznik zawiera dwieście trzydzieści pięć stron i w mojej ocenie jest on kompletny, pozwalający wam na rozgrywkę. Odnajdziecie w nim opis umiejętności, mechanikę, magię, księgi, bestiariusz, opis epoki, porady dla mistrza gry i scenariusz horror w Kingsbury. Kiedy przewertowałem wzrokiem spis treści, usiadłem do czytania. No więc czytam sobie, czytam i naszło mnie refleksyjne pytanie. Bobie, czy ty jesteś coraz głupszy z wiekiem, czy te podręczniki napisane są tak, że naprawdę bieda je zrozumieć? Prawda zapewne leży gdzieś po środku, ale przyznam, że to kolejny podręcznik, który czytam w ostatnim czasie i mam problem z łączeniem zawartym, zawartych w nim klocków. No bo tak, autor podręcznika, pomijając wstęp, wrzuca nas z samego początku trochę w tworzenie postaci, trochę w spis profesji. No i okej, póki co wszystko jest jasne. Wiem, że wybieram spośród dość klasycznych zawodów, wiem, że każdy zawód ma swoje umiejętności, wiem, że są jakieś pule, ale o co chodzi nie mam pojęcia i wiem, że stan majątkowy jest na przykład od dwa do czterech i że każda profesja ma jakieś specjalne zasady odnoszące się do mechaniki. Kupa informacji w mojej łepetynie, ale zawieszona w próżni. No więc czytam dalej, jednocześnie rzucając okiem na instrukcję tworzenia postaci, która szczęśliwie ma odnośniki do odpowiednich stron. Docieram więc do tej oznaczonej numerem dwadzieścia dwa gdzie odnajduję dokładniejsze informacje na temat pul punktów. Wiem, że są dwie, jedna śledcza, a druga ogólna. Dostaję więc wyczerpujący opis umiejętności wraz ze spodziewanymi efektami posiadanej i związanej z nimi wiedzy postaci. Ale wiecie co? Ja dalej nie wiem, czym w tym systemie się rzuca. Nie mam też pojęcia, jak do końca zużywać pule i co ważniejsze, kiedy one się odnawiają. Czytam więc dalej. Boli mnie głowa, jednak się nie poddaję. Na stronie pięćdziesiątej czwartej dzięki malutkiej ramce dowiaduję się, jaka jest mi potrzebna kostka, a na stronie siedemdziesiątej szóstej wyjaśnia mi się, jak odnowić pulę. Dopiero wówczas zaczynam rozumieć, co przeczytałem. Jednak ja jestem już dość stary i styki nie łączą mi się tak dobrze jak kiedyś, więc właściwie zapomniałem, co czytałem pięćdziesiąt stron wcześniej. I teraz chciałbym, żebyście mnie zrozumieli. Podręcznik, koniec końców, wyjaśnia wszystko dość czytelnie, ale ja musiałem się trochę pomęczyć, nim uzyskałem komfort pracy z Na tropie Cthulhu. Przygotowując tę recenzję, poczułem jednak przypływ empatii do, dla internetów, zupełnie nie wiem, jak to się stało, i postanowiłem wam trochę ułatwić czytanie tego podręcznika. Nie będę tutaj szczegółowo wchodził w aspekty mechaniczne, bo jest dość prawdopodobne, choć niekoniecznie pewne, że przygotuję kolejne materiały dotyczące konkretnych zagadnień. Powiem jednak tak. W trailu rzucamy pojedynczą kością sześciościenną. Jedną. I żeby osiągnąć sukces, należy zwykle uzyskać rezultat trzy. Tak, mniej więcej. Każdy punkt przydzielony w umiejętności śledcze będzie pozwalał wam uzyskiwać pasywne wskazówki w czasie gry poddawa- podawane na tacy przez mistrza gry. Natomiast z pul umiejętności ogólnych możemy wydawać w stosunku jeden do jeden punkty, które podnoszą nam wynik na kaszustce. Czyli chcemy naprawić uszkodzony adapter, możemy więc zdecydować, że wydamy sobie z puli umiejętności naprawy elektryczne dwa punkty. Rzucamy kością. Wyszło nam dwa, dodajemy więc dwa do dwóch i rezultat cztery pozwala nam osiągnąć sukces. Pule natomiast odnawiają się dopiero po zakończeniu śledztwa. Czasem będzie to jedna sesja, czasem trzy. Więc tworząc postać, należy mieć to na uwadze. Jak również to, że grając musimy umiejętnie zarządzać zasobami postaci.
Tyle. Gdybym wiedział to, co wam teraz powiedziałem, przed czytaniem podręcznika, studiowałoby mi się go znacznie lepiej. Skoro już wiemy, czym i jak, pora się zastanowić, po co. Po co sięgać po Na tropie Cthulhu? Czy dostajemy coś innego niż w pozostałych systemach zewowych? Odpowiedź brzmi tak, choć w mojej ocenie głównie dla strażników tajemnic. Co mam na myśli? Zacząć musimy od tego, że wielu osobom prowadzenie traila wywróci nogami model prowadzenia scenariusza. Do tej pory wielu z nas uzyskiwanie wskazówek uzależniało od rzutu gracza na korzystanie z bibliotek, historię, sztukę czy jakąkolwiek inną umiejętność odnoszącą się w ten czy w inny sposób do wiedzy postaci. I im lepiej poszło w rzucie, tym więcej informacji mistrz gry przekazywał graczom. W Na tropie Cthulhu mistrz gry musi się orientować, jakie umiejętności śledcze i na jak wysokim poziomie mają postacie graczy, bo tak właściwie wystarczy, że postać o odpowiedniej umiejętności wejdzie na lokację i strażnik tajemnic w ten czy w inny sposób serwuje wam ukrytą tam wskazówkę. Spokojnie, podręcznik zawiera odpowiednią matrycę badaczy dla użytku strażnika tajemnic, która pozwala mu łatwo monitorować zasoby graczy. Zakładam więc, że w tym momencie ciśnie wam się na usta pytanie. To jaki ma to wszystko sens, skoro po prostu dostajemy wskazówki? Gdzie ten element gamingowy? No właśnie. Trail tej gry szuka we wszystkich sytuacjach dynamicznych czy sytuacjach testujących umiejętności postaci. Natomiast w samej strukturze śledztwa skupia się na tym roleplayowym elemencie i na śledztwie na poziomie meta. I to akurat w mojej ocenie największa zaleta tego systemu. Uważam, że tworząc śledztwa należy je budować w oparciu o meta rozgrywkę dla graczy. Nasze postacie są w wielu aspektach dużo kompetentniejsze niż my, więc zauważają szczegóły, które nam zupełnie by umknęły. Frajdą ma być jednak łączenie ze sobą kropek i konsekwentne ujawnianie intrygi. I pod tym względem ten system działa doskonale. Gracze zmianę odczują w mojej ocenie trochę mniej niż strażnicy. Znaczy, oczywiście, trzeba się przestawić na zarządzanie skończoną pulą zasobów. Im mocniej będziemy działać w dwóch pierwszych częściach sesji, tym słabsi podejdziemy do finałowych scen. Niemniej, dalej dla graczy będzie to dość klasyczna, zewowa sesja z akcentami fabularnymi postawionymi w tych samych miejscach. Sam podręcznik zawiera również dość ciekawe rozdziały ze wskazówkami dla mistrzów gry, rozwijającymi to, o czym wam przed chwilą opowiedziałem, oraz całkiem zgrabny rozdział lorowy o epoce lat trzydziestych ubiegłego wieku, w której osadzona jest akcja gry.
I co bardzo fajne, rozdział ten opisuje nam różne zakątki świata, zachęcając nas do licznych, przerażających podróży. Zbliżając się do końca. Na tropie Cthulhu jest pozycją dla strażników lubiących tworzyć fabuły w oparciu o śledztwa i zagadki. Temu właśnie dedykowany jest ten system i w tych obszarach działa najlepiej. Ponadto właśnie do Traila została napisana w ocenie wielu osób jedna z najlepszych cthulhowych kampanii pod tytułem Eternal Lies, która przetłu- przetłumaczona na wiekuiste kłamstwa przez Alice Games zapowiedziana została na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. W chwili tworzenia tej recenzji podręcznik może być wasz za około dwieście złotych, co obecnie jest dość standardową kwotą. Inflacja puści nas z torbami. Nie ma się jednak co poddawać. Trzeba tropić i zwalczać mity Cthulhu. Dajcie znać, jakie są wasze doświadczenia z tym systemem. Czy przypadł do gustu waszym ekipom i czy zastąpił na waszych stołach klasyczny zew? Piszcie w komentarzach. A tymczasem do zobaczenia.